Dzisiaj zrobimy sobie wielki test e, cięcia sekatorów, tych małych, takich do młodych drzewek, letnie cięcie, no najlżejszych i najszybszych sekatorków. E, te sekatory pokazywałem w poprzednim filmie, pokazywałem ich parametry wagowe, e, kurczę, napię- napięcie też omawiałem, tak, w tym ostatnim filmie, szybkości cięcia, dźwięk pracy. Tu doszedł nam jeszcze jeden nowy sekator, e, używany bez marki. I też tak na wstępie właśnie tutaj ten sekator mamy używany, ten też jest używany. Pozostałe są nowe, no sujok troszeczkę używany, e, więc to też może w pewien sposób wpłynąć na, na parametry, e, ale będziemy sobie ciąć gałęzie. I tak, tutaj mamy ułożone je cenowo. Ausonia około tysiąc sto złotych nowa, ten sujok chyba około osiemset, sześćset pięćdziesiąt, sześćset, ten niestety nie wiem, ten około dwie i pół stówy. Czyli tak to się wygląda, jeżeli chodzi o, o ceny. Tak jak, jak wspomniałem, jeżeli chcecie zobaczyć wagi tych sekatorów yy, i inne parametry, to są w innym filmie. Nie mam jeszcze prezentacji, bo każdy z tych ma swoją prezentację. Ten sujok to też wrzucę niedługo i tego też może tam zważę i, i coś tam o nim powiem, jak to wygląda. Dobra, przejdziemy sobie teraz na stojak i mam gałęzie do cięcia, która wydaje mi się, że jest w miarę wyrównana, jeżeli chodzi o średnicę. A zaraz sobie sprawdzę. Tu za grub. Dobra. Tu będzie mniej więcej taka grubość miarka. Mamy no dwa i sześć. Widać, złapię. Dobra, nie chcę złapać ostrość mniej więcej. O, widzicie, dwa i sześć. Eee, będę tak raczej starał się tylko kawałek po kawałku, żebyśmy widzieli mniej więcej, jak to tnie. Hmm. Kurde, niestety nie mieszczą się wszystkie. A dobra, ten ostatni no odpada, bo on się tutaj tak chociaż dobra nabije w sumie. Nabije. Okej.
Jeszcze trochę zmniejszę ta średnicę. No tu akurat jakiś sęk. Ach, widzicie? Ochrona palca. Dobra, wezmę przez koszulkę. No i dobra, w sumie. Eee, kurczę, co tu powiedzieć? Wszystkie sobie dobrze poradziły. Eee, takie, nie wiem, czy widzieliście moje odczucie, że te trzy jednak, te pewniej, te, te cięcia były takie pewniejsze. Ale dobra, jak z takimi sobie poradziło, to sprawdźmy je pod kątem grubszego, czyli będziemy iść w drugą stronę. Jeżeli te trzy sobie radziły moim, no moim zdaniem tylko tak lepiej, to zaczniemy od tych z mniejszą średnicą. Będę sobie nabijał, no tu nie mam twardego drewna, to nie jest żadna jabłonka, ale, ale no coś takiego tylko mi się tu udało zdobyć na szybko. Będziemy iść w tą stronę. Nabijam, bo nie wchodzi już bardziej. O, widać tam bez jakiegoś większego problemu. Mhm. Dobra, te już większe, zaraz większe zrobimy, jeszcze większe. Pójdziemy trochę dalej. Ten, no ze względu na to może, że jest używany, wydaje mi się, że troszeczkę od tych gorzej tnie. Ale nadziubałem już tego. Zobaczmy sobie teraz ta średnica cięcia. No, widzicie, daleko nie poszło, dwa sześć. Hmm. A z drugiej strony, wow. Z drugiej strony mamy ile? No, pod tutaj to prawie trzy centymetry. Więc zrobimy teraz z tymi test. O, ochrona palca. Dobra, bo jest niewyłączona. Źle zrobiłem, że nie wyłączyłem do testów. Widać, że trzy centymetry bez problemu. Oj. Ten przeskoczył na trybach. Ale to w poprzednim filmie mówiłem, że coś, coś z tym sujokiem jest nie tak. Ausonia też daje radę. Te małe. No, też daje radę, tylko nie, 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 nie obejmuje. Bo to też mówiłem na wcześniejszym filmie, że on tam trochę ma mniejsze rozwarcie.
Dobra, to jeszcze sobie podrobię. Dlaczego wziąłem Pro dwadzieścia osiem? No, e, w, tak jak widzicie, on jest jakby po środku cenowo. No kurde, chociaż te, no jestem pod wrażeniem tych, tych e, niemarkowych żadnych sekatorków najtańszych, bo, bo widać, że dają radę. No jeżeli wiecie, no jedyny problem z takimi sekatorami jest e, później taki, że no tutaj nie mamy na nie, jeżeli kupujemy sobie w Polsce, no, nie wiem, na jakimś AliExpress, no to wiecie, później tam może być problem tylko z, z gdyby coś się stało, z jakimiś naprawami, z gwarancją. Tutaj, no Ausonia będzie dawała normalną gwarancję i Swansoft też macie dwa lata gwarancji w Polsce. W Polsce naprawiane, więc yy, a cenowo, no, przypomnę, sześć i pół stówy, około tysiąc sto. Wydaje mi się, że nie ma co przepłacać, bo macie te same napięcia, siła jest tak samo i tu, i tu. Dobra. No już ochrona palca złapię przez koszulkę. Ach, trzeba wyłączyć ochronę. I wtedy można dalej ciąć. Od razu wam pokażę, jak w Pro dwadzieścia osiem, no bo proces jest szybki. Włączam sekator, uruchamia się, naciskam spust, trzymam. Jest też film w razie czego, gdyby ktoś potrzebował. I już ochrona palca wyłączona. I można sobie dalej ciąć. Dobra, narobiłem tego. Będę miał co sprzątać. Czyli tak, no nie mieszczę się już mi tu w kadrze. Podsumowując e, ten film, wszystkie poradziły sobie, no moim zdaniem dobrze na takich gałęziach. E, więc czym bym kierował się przy wyborze? No na pewno tym stosunkiem jakości do ceny, tak? Bo e, dlaczego? No nie wykluczam, powiem tak, nie wykluczam tych sekatorów, bo, bo są dobre. Jeżeli ktoś chce kupić sekator tani, ale będzie brał pod uwagę to, że gdy się zepsuje, to już raczej z tym nic nie zrobimy, no to, to jak najbardziej w porządku sekator. Chociaż no tu można sobie kupić dwie sztuki i zamiast no, jednych, czy nawet trzy, cztery zamiast tego. Yy, I tak to i pewnie przeżyją. Te przeżyje sekator za dwieście pięćdziesiąt złotych, przeżyje pewnie cztery sztuki ten No chociaż no nie, nie mówię o, że jedna sztuka, tak? Tylko może <laughs> jakby te cztery sztuki przeżyją taką Ausonię, ale, ale widzicie, że tutaj wszystkie się dobrze sprawują i no ten sujok, coś, coś z nim jest nie tak, nie wiem, ja do niego nie zaglądałem, ale bo przy cieńszych gałęziach sobie radzi dobrze, yy, przy grubszych no coś tam słychać, że rzęzi i to nie jest pierwszy przypadek sujoka takiego, o którym słyszałem, te, tego małego, że tak się dzieje. Coś tam może w nich fabrycznie był jakiś, albo po prostu, albo tak się po prostu trafiło mi taki egzemplarz. Ja tak czy tak, no wiecie, no jednak trochę tej sympatii do Swansofta jest. Wybrałbym ten, bo no, około sześćset pięćdziesiąt złotych, dwa lata gwarancji w Polsce, to, to jednak przemawia, więc jakbym miał wybierać, wziąłbym ten. Ausonia jest spoko też, że, że mamy no, ten serwis i, i gwarancję w Polsce, ale jednak te cenowo są najtańsze, a też się nadają do ten. Więc jeżeli ktoś na przykład nie ma dużo tego cięcia, bo, no bo jednak ta ilość cięcia będzie się też na zużycie elementów przekładała i w razie czego na, jeżeli coś miałoby się zepsuć, no to dobrze, żeby się zepsuło, na, jak się zepsuje na gwarancji, żeby można było to zrobić. Jeżeli ktoś ma jakieś mniejsze obszary i potrzebuje, nie wiem, na przykład spróbować, bo nie, nie ciął jeszcze elektrykiem, to jak najbardziej mogę polecić Wam takie te, te sekatorki. Ktoś w komentarzach pod poprzednim filmem napisał, że ten sekator ma taki tnie jak głupi, no i powiem Wam, że, że widzę, że faktycznie. No teraz jedyny, no już to już tego nie będę robił, yy, test musiałby być wytrzymałości baterii. Tutaj one mają wszystkie w sumie zbliżone pojemności. Ten sujok ma niby dwa i pół amperogodziny. Zaraz tylko on miał jakie napięcie? czternaście i cztery, mniejsze niż ten, niż te trzy. Ten ma a szesnaście i osiem, czyli tak samo jak, jak te. No. Więc tak jak mówię, jeżeli to ma być sekatorek taki na próbę albo do mniejszej ilości, do mniejszych obszarów, to można się pokusić o te takie no-name'y. Yy, a, no bo o tym w sumie nic nie wspomniałem. Pomiędzy tym a tym mamy moim zdaniem zbyt małą różnicę cenową, żeby się wahać. Yy, ten jest wygodniejszy w ręku, przez to ułożenie inaczej, no tak jak w tych wszystkich pozostałych. Tu jest ta, ta bateria tak wzdłuż osi, jest dłuższy, trochę mniej poręczny moim zdaniem, ale za to ten, no to mówiłem w filmie z porównania, ma możliwość przedłużki zakładania, chociaż no nie wiem, czy ktoś by z przedłużką takim małym sekatorkiem chciał, ale no może. Sujoka y, tak naprawdę bym wykluczył, bo mówię, coś mi on się nie widzi z tym. Mm.
Taki jest, kurczę, no nie wiem, coś jakoś mnie nie, nie ten, te jak, naj, jak najbardziej. Także tak to wygląda. Zrobię jeszcze z Sujoka film, bo, bo jego nie ma prezentacji, jeżeli ktoś by się nad takim zastanawiał. Każdy te, te modele mają swoje osobne filmy, jeżeli byście chcieli sprawdzić wagi, jak to wygląda, jak pracują, jakie mają funkcje. Dorzucę jeszcze filmik też z tym sekatorkiem, bo też jest, jeżeli chodzi o te takie, o ten jest, ten jest lżejszy na pewno. Tylko właśnie, bo wiecie też, że z tą, z tą ceną sekatorów idzie też na przykład jakość ogniw. I tu wydaje mi się, że, no bo tu jest dołem cięższy, że ta bateryjka jest mniejsza gabarytem, jest cięższa, pewnie ma lepszej jakości ogniwa w środku wrzucone, więc to też, mówię, ciężko określić, jaki czas pracy będzie na, na tych takich tańszych sekatorkach. Na pewno, jeżeli chodziłoby wam o cięcie takie przez cały dzień, to biorąc pod uwagę te sekatorki, no to dwie baterie no do wilkowania młodych drzewek możliwe, że wystarczą, ale jak, jak miałoby być troszeczkę ta praca dłuższa, to, to jednak dobrze by było się w trzecią baterię doposażyć. No i co jeszcze na koniec mogę powiedzieć? Jeżeli ktoś by potrzebował porady jakiejś odnośnie sekatora, nie wiecie co wybrać, chcielibyście porozmawiać, to piszcie do mnie na maila, tam macie na, na, na dole mój adres i ja podam swój numer telefonu, zawsze możemy sobie porozmawiać i opowiem, co, co moim zdaniem lepiej wybrać. Postaram się zawsze jakoś doradzić.